Siemanko, witam wszystkich u mnie na kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak grać przez funkcję Remote Play. Była ostatnia aktualizacja, która pozwala nam grać na Androidzie, na urządzeniu z Androidem, czyli na przykład na telefonie. Pokażę Wam, jak można grać, jak uruchomić tą funkcję, jak można grać. Pokażę Wam, jak grać za pomocą pada, ale to działa tylko w mieszkaniu, jeśli jesteśmy blisko konsoli. Bez pada możemy grać w sumie z każdego miejsca, jakie chcemy, jeśli mamy dobry internet oczywiście. Ale w domu możemy na przykład sobie odpalić gdzieś w drugim pokoju na telefonie, a na telewizorze może sobie ktoś oglądać coś innego, także o to w sumie chodzi. Już Wam pokazuję, jak to będzie wyglądać. Jak uruchomić w ogóle, żeby obraz był pokazany na telefonie, już Wam mówię, ściągamy sobie PS4 Remote Play ze sklepu Play. Odpalamy sobie. Sparujemy, musimy sparować tą aplikację z konsolą, jest bardzo prosto. Ja już sobie sparowałem. Wystarczy tam wziąć, żeby się połączyć i wpisać się swoimi pasami z PlayStation. Podłączyliśmy się, wyskoczyło powiadomienie. I zaraz powinien być obraz na telefonie. Ok, mamy. Tak to wygląda. Już Wam pokazuję. Dobra. Ale tutaj grać na tych dotykowych klawiszach to jest bez sensu. Dlatego pokażę Wam, jak można grać na padzie. Tylko że to działa, jak mówiłem, w mieszkaniu tylko. Musimy sobie uruchomić jakąś gierkę. Znaczy nie musimy w sumie uruchamiać chyba gierki nawet. Wystarczy wziąć, bo pad się nam wyłączył, jak widzicie. Uruchomić pada. I wyskoczy nam, żeby podłączyć nowego użytkownika. Jak widzicie. Ja sobie zagram jako gość. Nie wpisuję się. Ok. Dobra. I już powinno chodzić. A, musimy nacisnąć przycisk PlayStation. Dobra. Jesteśmy jako gość. Jak widzicie, wszystko śmiga. Możemy sobie uruchomić jakąś gierkę.
Na przykład Ejba. I możemy sobie śmigać na telefonie. To, co robimy, jest też na telewizorze, ale telewizor sobie możemy przełączyć na przykład na inny kanał, na przykład jak macie dzieciaka, tak jak ja. Także dzieciakowi możecie włączyć bajeczki, a wy możecie sobie pykać na telefonie padzikiem w gierki. Strasznie głośno. A nie mam pilota przy sobie. Dobra, nieważne. Dobra, czekam, aż się załaduje gierka i wam zaraz pokażę. Także tak to wygląda. Nie ma takiego dużego laga. Rozpocznij grę.
Uh-huh.
Rozpoczniemy.
Uh-huh. Follow me.
I możemy sobie śmigać. Tu mamy przyciski, wiadomo. Intro chyba się nie da przyspieszyć. No ale to utnę jak coś.
This is Rupture Farms.
Okej, jak widzicie, tu mamy gierkę na telewizorze. Właśnie skończyło się intro, dosyć długo było, także musiałem to ściąć. Przecież nie chciałoby się wam czekać. Troszkę mi laguje, widocznie mam coś z netem, bo to idzie przez neta. Ale mam nadzieję, że uda mi się pokazać. Dobra. Jak widzicie, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Wszystko śmiga elegancko. No i możemy sobie grać właśnie w mieszkaniu na telefonie. A jak jest innej osobie potrzebny telewizor, także możecie sobie przełączyć na coś innego, a grać sobie na telefonie na padzie. Dobra, to jest tak, także tak wygląda sposób grania padem od PlayStation. Innego sposobu chyba nie ma, z tego co się orientuję. Można podłączyć też pada od Xboxa, ale no, trzeba mieć Xboxa albo pada od Xboxa po prostu. Może zrobię jakąś aktualizację, gdzie będzie można bez problemu sobie grać padem na swoim koncie. Nie wiem, tutaj wiem, że pad działa jako gość, także możemy obsługiwać pada i gierkę jako gość. To jest spoko opcja.
Także jeśli komuś to się przyda, możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał, jeśli wam się przydał. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie. No i to tyle ode mnie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Siemano.